Ceremonie medalowe.
Sponsorem programu był Orlen, sponsor generalny Igrzysk Europejskich Kraków Małopolska dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Sponsorem programu były militaria kropka p l.
Sponsorem programu był dostawca instalacji fotowoltaicznych i pomp ciepła Energa Obrót z grupy Orlen. Sponsorem programu jest dostawca instalacji fotowoltaicznych i pomp ciepła Energa Obrót z grupy Orlen.
Sponsorem programu jest Orlen, sponsor generalny Igrzysk Europejskich Kraków Małopolska dwa tysiące dwadzieścia trzy.
W naszym studiu Igrzysk Europejskich godzina szesnasta oznacza, że następuje zmiana warty. Luiza Złotkowska i